Sponsorem głównym klubu jest firma Polagis. Okna, drzwi, bramy, rolety, żaluzje fasadowe. W drugiej rundzie Okręgowego Pucharu Polski Podlesianka Katowice pokonała po emocjonującym meczu Śląsk Świętochłowice, a zwycięzcę tamtego spotkania musiała wyłonić seria rzutów karnych. W tych lepsi okazali się podopieczni Dawida Bremera, którzy w trzeciej rundzie rywalizowali z Ruchem 2 Chorzów, czyli innym przedstawicielem piątej ligi. Mecz zapowiadał się ekscytująco, zwłaszcza że rozgrywany przy Cichej 6 w Chorzowie. Stadion z niesamowitą historią, na którym przez wiele lat w piłkarskiej ekstraklasie występowała pierwsza drużyna Ruchu. Skupmy się jednak na starciu pucharowym i zobaczmy składy obu drużyn. Ruch Potoczny, Imiolek, Galus, Bąk, Lipiński, Wawrzyniuk, Talaga, Chmarek, Kwiatkowski, Lapka i Barański. Trenerem gospodarzy jest pan Ireneusz Psykała. Jeżeli chodzi o Podlesiankę, Lipiec, Wacławski, Roj, Cebulek, Lubacki, Rosiński, Żemła, Jochimczyk, Łaski, Siwcew i Niesyto. Trenerem gości Dawid Bremer. Wtorkowe spotkanie rozpoczynają popularni niebiescy, tym razem ubrani na biało. A pojedynek rozpoczynamy od mocnego uderzenia i niekoniecznie pod którąkolwiek z bramek. Ucierpiał w tym starciu Kamil Imiolek, który potrzebował kilku sekund, aby dojść do siebie. W 11 minucie zaatakował Ruch. W polu karnym jest Bartłomiej Barański, ładnie sobie poradził gracz, który ma już za sobą debiut w piłkarskiej ekstraklasie, ale pewnie broni Wiktor Lipiec. Żemła do Adama Łaskiego. Dośrodkowanie w pole karne, dobra to była piłka, jeszcze jest Cebulak, zagranie do Lubaskiego, uderzenie głową. Piłka jednak minimalnie mija lewy słupek bramki Marcela Potocznego. 16 minuta, atakuje Ruch. Mateusz Chmarek ładnie sobie poradził z dwójką zawodników LGKS-u. Chmarek w pole karne. Przecina to Jakub Roj, jest jeszcze Marcel Wawrzyniuk, uderzenie, ale zbyt słabe, żeby zaskoczyć Wiktora Lipca. 23 minuta, Potoczny. Naciska go Siwcew, teraz błąd w wyprowadzeniu piłki, przejmuje to Lubacki, zagrywa do Siwcewa i goście obejmują prowadzenie. Przytomne zachowanie Alana Lubaskiego, dobry pressing, doskoczył do rywala, przejął piłkę, no i wyłożył jak na tacy piłkę Aleksowi Siwcewowi. 0-1 w 24 minucie.
8 minut później Żemła zagrywa do Adama Łaskiego, ten rozpędza się lewą stroną boiska, wpada w pole karne, uderzenie na bramkę. Marcel Potoczny łapie, ale piłka wychodzi na rzut rożny. Będzie rzut rożny dla LGKS-u, ale dobre wejście Adama Łaskiego. Rosiński. Przemysław Żemła, piłka ponownie do Marcina Rosińskiego, ten uderza z powietrza. Ładnie sobie przygotował ten strzał kapitan LGKS-u. Czujnie w bramce jednak po raz kolejny Marcel Potoczny. Końcowe fragmenty pierwszej połowy. Marcin Rosiński. Aktywny na lewej stronie był Adam Łaski, zagranie do Lubaskiego. Lubaski ponownie do Adama Łaskiego. Łaski dośrodkowanie w pole karne, wybijają to jednak gospodarze. Ale to Podlesianka cały czas przy piłce. Lubaski. Łaski wpada w pole karne, zagrywa do Lubaskiego, ten do Rosińskiego, uderzenie! Piłka trafia do Cebulaka, nie ma mowy o spalonym, bo został jeden z zawodników Ruchu, no i prowadzimy w Chorzowie 2-0 w 44 minucie tego meczu. Idealnie w polu karnym odnalazł się Jakub Cebulak, któremu pozostało dopełnić formalności i skierować piłkę do bramki Marcela Potocznego. Linię spalonego złamał Mateusz Talaga. A to jeszcze fragmenty pierwszej połowy. Jochimczyk do Lubaskiego, ten do Rosińskiego, Rosiński do Siwcewa. Nie ma uderzenia na bramkę, nie ma też trzeciego gola, chociaż była znakomita okazja, żeby podwyższyć rezultat tego spotkania. Druga połowa. Łukasz Winiarczyk, który pojawił się na murawie tuż po przerwie, odzyskuje piłkę, zagrywa do Lubaskiego, ten do Siwcewa, znakomita okazja strzału na bramkę, ale doskonale broni Marcel Potoczny, wyciągając się jak struna i odbijając piłkę do boku. Jesteśmy już pod drugą bramką. Jochimczyk traci piłkę na rzecz Barańskiego. Barański sobie ładnie poradził, cały czas Barański wybija piłkę Jochimczyk, futbolówka trafia do siatki, ale sędzia wcześniej odgwizdał przewinienie Bartłomieja Barańskiego, który trafił Michała Jochimczyka. No podręcznikowy wślizg naszego zawodnika, piłka wybita, a Barański trafił w nogi popularnego Jochima. Ruch szukał pierwszej bramki, Kamil Lipiński uderza z dystansu, ale kapitalnie broni Wiktor Lipiec i kończy się to wszystko rzutem rożnym. No ale zawisnął w powietrzu nasz młodzieżowy golkiper. W 86 minucie Daniel Paszek, który pojawił się na boisku w drugiej połowie, dośrodkowuje do Miłosza Krzaka, a ten na ratę pokonuje Potocznego i 3-0 prowadzi Podlesianka z Ruchem 2 Chorzów. Świetnie odnalazł się w polu karnym Miłosz Krzak, który najpierw uderzył głową, odbił to Potoczny, ale przy dobitce nie miał już najmniejszych szans.
Chorzowianie w końcówce szukali jeszcze honorowego trafienia. Walczył Barański. Uderzenie Szymona Bębenka. Nie musiał jednak interweniować Wiktor Lipiec. Mecz kończy się ostatecznie wygraną Podlesianki 3-0 i to nasza drużyna zameldowała się w kolejnej rundzie Okręgowego Pucharu Polski.